Hejka kochani, witam serdecznie już w czterdziestym dziewiątym odcinku e, z serii Nowy Rok, Nowa Ja. E, wiem, że już mamy koniec marca i dopiero teraz wam nagrywam e, podsumowanie z lutego, ponieważ e, trochę czasu nie miałam, byłam zawalona nauką, e, a jak byłam chora i wam nagrałam, to po prostu tak bez sensu mi wyszedł e, tamten, bym powiedziała, <laughs> pierwsza wersja vloga, e, więc po prostu postanowiłam jeszcze raz dla was to e, nagrać. Ale dobra, przejdźmy e, do rzeczy. Bym powiedziała, trochę nie jestem zadowolona e, z tego miesiąca, który był, czyli z lutego. E, po prawdę mówiąc, nie osiągnęłam takiej cel, jaki e, po prostu sobie postawiłam e, na y, właśnie jako cel odnośnie właśnie y, lutego, y, bo sobie postawiłam cel taki, żeby wbić czterysta minut, ale wbiłam trzysta minut, y, czyli pięć godzin, ale dobra, do rzeczy. I jestem również ciekawa, czy wy zauważyliście, zauważycie y, w sumie y, Um, o Boże, te, pe, pewną różnicę w poziomach. Um, o co chodzi w poziomach, no to zapraszam do poprzedniego odcinka, e, w którym wam tłumaczę, o co chodzi z tymi poziomami. Więc przejdźmy <laughs> do, do rzeczy, bo zaraz e, tutaj będzie e, również e, kolejne podsumowanie, tylko że z marca. E, I tak myślę, że również dzisiaj wam nagram podsumowanie z marca, co podejrzewam, też będzie mega słabe. Kwiecień będzie jeszcze słabszy. No dobra, <laughs> przechodzimy do lutego. I tak jak zawsze będę wam tutaj wyświetlać dany dzień, o którym mówię, plus właśnie rodzaj treningu i czas. Więc tak, zaczynamy tutaj od drugiego lutego. W tym dniu ćwiczyłam sobie na rowerze stacjonarnym na poziomie siódmym przez trzydzieści minut.
E, następnie czwartego lutego e, rower stacjonarny, poziom siódmy, trzydzieści minut. No i następnie był orbitek, poziom również siódmy, przez dwadzieścia minut trenowałam. piątego lutego to był tylko rower stacjonarny na poziomie siódmym przez dwadzieścia minut. Później jedenastego luty rower stacjonarny, poziom siódmy przez dwadzieścia minut, orbitek na poziomie szóstym przez sześć minut. Następnie trzynastego lutego była bieżnia cztery kilometry na godzinę przez trzydzieści minut. Następnie był rower stacjonarny na poziomie siódmym przez trzydzieści minut. dwudziestego ósmego lutego to tak, na pierwszej godzinie W F u grałam w grę, w grę strzały z daleka przez czterdzieści pięć minut. Na drugiej godzinie W F u grałam w koszykówkę na punkty przez około dwadzieścia pięć minut. Następnie tego samego dnia poszłam na siłownię, gdzie był rower stacjonarny na poziomie ósmym przez sześćdziesiąt dziewięć minut, gdzie nie wiem, <laughs> jak ja to osiągnęłam. Następnie był orbitek na poziomie ósmym przez osiemnaście minut. No i tak właśnie się prezentuje um, luty, gdzie szczerze mówiąc jestem mega zaskoczona, jak ja wbiłam w lutym sześćdziesiąt dziewięć minut roweru stacjonarnego. Więc tak, jeżeli chodzi w sumie ile um, trenowałam, to zaraz Wam tutaj um, podam ten czas treningów. Ok, więc tak, odnośnie czasu treningów, to w sumie wbiłam trzysta minut, co to daje na godziny pięć godzin. Tak jak mówiłam, trochę nie jestem z tego zadowolona, bo sobie jako cel postawiłam czterysta minut, a wbiłam trzysta. No wiadomo, zdrowie też jest ważne. I tak jak Wam podałam czas, to tak możecie sobie obliczyć minuty i przeliczyć na godziny, więc powinno Wam się wszystko zgadzać, tak jak Wam podałam. No jak zawsze tutaj zaraz powinniście mieć, um, <clears throat> że tak powiem, czas y, treningów, y, rodzaj i czas treningów. A już będę się z Wami żegnała. Do zobaczenia. Cześć!